Kumplu, w dniu dzisiejszym może się dużo dziać, gdyż najprawdopodobniej dostaniemy promocję i naprawdę na markecie może być ostry wylew, także jeżeli chcesz być na bieżąco, koniecznie wbij na mojego Discorda albo na grupę na Facebooku, gdzie będziemy na bieżąco to monitorować i dzielić się wszelkimi możliwościami, jeżeli chodzi o investment. Także mega się tam zapraszam i lecimy z filmem. Już dzisiaj najprawdopodobniej zobaczyłem promocję na te właśnie przedmioty, czyli przedmioty z Majora w Sztokholmie 2021. Jak możemy wiedzieć, dzisiaj o godzinie chyba 18 albo 20, chyba 20. O 20 jest rozgrywany wielki finał, w którym to zmierzy się oczywiście G2 oraz Navi, także zobaczymy, jakie będą tego wyniki. W komentarzu oczywiście możecie obstawiać, ale teraz na tym etapie zastanowimy się, co tak na dobrą sprawę w dniu dzisiejszym robić. I tutaj przychodzę z taką bardzo ciekawą propozycją, którą zaobserwowałem ostatnio, a mianowicie jak sobie zobaczymy na to, co się dzieje z package'ami z właśnie Dusta 2, możemy zobaczyć, że on naprawdę mocno wystrzeliły z ceną. Tutaj 24 zł za taki pakunek wydawałoby się jakoś wcale niewiele, ale co warto nam wiedzieć, to to, że taki pakunek możemy zakupić w grze, jeżeli oczywiście posiadamy Viewer Passa. Trochę lipa z ekwipunkiem, wbij koniecznie na Hellcase'a, otwieraj skrzynki oraz ulepszaj swoje skiny i teraz twój ekwipunek będzie jakoś wyglądał. Pamiętaj koniecznie o kodzie fijako, który daje ci darmową kasę, oraz o kodzie fijako15, który daje ci 15% bonusu do twojego pierwszego depozytu. Mega polecam. Możemy po prostu sobie kupić coina, a następnie coina wymienić za tego właśnie to souvenir package'a. Także po prostu w dużym skrócie możemy sobie go kupić właśnie to w grze. Taki jeden coin, czyli innymi słowy jeden souvenir package kosztuje, uwaga, 12, czy tam 13, przepraszam, 13, 12,99, 12,99 zł, a tutaj na rynku jest tak na dobrą sprawę dwa razy droższy, bo kosztuje 24 zł. Czemu tak się dzieje? Po pierwsze trzeba się zastanowić nad tym, że dzisiaj najprawdopodobniej albo na przestrzeni kilku dni zobaczymy już autografy zawodników. Bardzo wiele ludzi spekuluje, że właśnie na podstawie tych nowych autografów, które to będziemy dostawali, tych nowych package'ów, tam dostaniemy już autografy zamiast tych naklejek, jak możemy zobaczyć, związanych z mapą, tak? Gdyż zawsze tradycyjnie mieliśmy dwie naklejki drużynowe, jedna naklejka turniejowa, czyli wiadomo z logiem turnieju, oraz mieliśmy jedną naklejkę z autografem danego gracza, który dostał MVP w danej toturze. Teraz mamy zamiast tej właśnie to ostatniej naklejki, której wymieniłem, mamy po prostu logo mapy, która też jest dość ciekawa, oczywiście jest złote i tak dalej, i tak dalej. Lecz co jest dla nas zastanawiające, to to, dlaczego te ceny aż tak wystrzeliły. Możemy zobaczyć, że tutaj ta cena, która ona tutaj bazowała sobie przez kilka dni, możemy zobaczyć, że to jest tutaj tak na dobrą sprawę coś w okolicach 15 zł i to jest jak najbardziej spoko, bo troszeczkę więcej niżeli można to kupić w grze. Wiadomo, idealnie, żeby pokryć po prostu sobie tą prowizję, którą pobiera Steam, idealnie, żeby można było to sprzedać jakimś tam małym zyskiem, a idealnie też dla ludzi, którzy kompletnie nie siedzą w temacie, tylko i wyłącznie chcą w to zainwestować, chcą to tylko kupić i nie chcą się bawić w jakieś viewer passy, chcą to albo kupić i trzymać, albo kupić i od razu otwierać, no to oni wiadomo wchodzą na Steam Marketa, tak? I możemy zobaczyć, że to tutaj miało miejsce, za 15 zł było spoko. Następnie zaczęły się trochę zwyżki, no i poleciało to aż do 25 zł, także jestem dość ciekawy, jak tutaj się sprawa potoczy. Najlepiej chyba wleciał z tego, co patrzyłem, chyba Dust 2, aczkolwiek to jeszcze sobie teraz sprawdzimy, bo tutaj wiem, że tych suwenirów troszeczkę jest, także możemy sobie zobaczyć, że najwyżej chyba mamy Dusta 2. Tak jest, on jako jedyny przekroczył 24 zł, goni go troszeczkę Mirage, także tak jak tutaj przewidywałem, te nowe package, te, które pojawiły się wraz z operacją Riptide, one oczywiście są warte dużo, dużo więcej, a tak jak to przewidywałem właśnie Inferno, wcale to jakoś dupy nie urywa, tak na dobrą sprawę możemy zobaczyć, że z Nuke'iem na równi tutaj na ostatnie miejsce. Overpass mnie troszeczkę zaskoczył, gdyż Overpassa zawsze stawiałem wyżej, ale być może jeszcze są jakieś tutaj pokłady Poprzednich to właśnie lat i ludzie właśnie się na nich bardziej wyżywają. A tutaj trio, o którym to mówiłem, czyli właśnie Mirage, Dust 2 oraz Ancient, tak na dobrą sprawę sobie bardzo, bardzo ciekawie. Vertigo troszeczkę obstaje, ale tutaj Vertigo jest ten problem, że jest ta MK, która ludziom średnio przypadła do gustu. No i teraz możesz sobie zadać zasadnicze pytanie, Fijako, inwestujemy, o co tak na dobrą sprawę chodzi? Możemy sobie zobaczyć, że jeżeli wejdziemy na Steam Marketa, te przedmioty cały czas naprawdę grubo schodzą. Możemy sobie zobaczyć tutaj na tą statystykę, że tak na dobrą sprawę w ciągu jednej doby schodzi, uwaga, 4000 tych przedmiotów akurat z Ancienta. Zobaczmy sobie na Dusta 2, o której to mówiłem przed chwilą. Możemy sobie tutaj zobaczyć, że schodzi ich, uwaga, 8000 dziennie. To jest naprawdę gigantyczna wartość, biorąc pod uwagę, że obecnie na rynku jest wystawianych 300 przedmiotów zaledwie. Także co w dużym skrócie jest wystawiane, od razu tak na dobrą sprawę schodzi. O czym na pewno warto wiedzieć i o czym nie wolno zapominać. Średnia cena również to jest jak najbardziej w porządku, także nie żadne quickselle ani jakieś tam manipulacje cenowe, tylko wszystko wygląda jak najbardziej zdrowo. I teraz możesz się zastanawiać, czemu tak jest. O tym ci już troszeczkę powiedziałem wcześniej. Warto nam również powiedzieć o tym, że te package mają 7-dniowego cooldowna. Za tym idzie, jeżeli kupisz sobie teraz coina w grze, wymienisz go, no to będziesz musiał 7 dni po prostu przetrzymać ten przedmiot w ekwipunku, żeby móc go właśnie to wystawić. I teraz tak na dobrą sprawę mamy właśnie taki wzrost na markecie spowodowany tym, że tych przedmiotów trochę brakuje. Bo jak możemy zobaczyć, dzienne zapotrzebowanie jest 8000 sztuk dziennie, a obecnie na markecie jest zaledwie 300 tych przedmiotów, także co de facto co jest wystawiane, to od razu schodzi, także kto sobie wyłożył właśnie od razu wymienił te tokeny, to jak najbardziej sobie na tym zrobił. To jest też bardzo duża wskazówka dla nas, jeżeli chodzi o następne turnieje tego to właśnie typu, że w momencie, kiedy coś nowego się pojawia, coś co będzie miał tego 7-dniowego cooldowna, jak tylko się pojawia, od razu trzeba wszystko wymieniać. Dlatego popatrzmy, co się stało ze skrzynią Raptide, tak? Skrzynia Raptide, tak na dobrą sprawę, ona była do wymienienia za wartość dwóch gwiazdek. Równowartość dwóch gwiazdek, tak dobrze pamiętam, to jest coś w okolicach złoty 40 czy coś takiego, tutaj mogę się pomylić, w czego walnę wam adnotację i możemy zobaczyć, co się działo w momencie, kiedy ten przedmiot wchodził. Tutaj już tego nie widać aż tak dobrze na wykresie, ale pamiętam, że ten wykres był tutaj ostro powalony. Tutaj cena właśnie była nawet na wysokość tam około 10 zł, jak dobrze pamiętam. Nie wiem, czemu to nie jest odnotowane na wykresie, ale po prostu może zwykłe uogólnienie jego i możemy zobaczyć, że ta cena wystrzeliła naprawdę, naprawdę nieźle. Przypominam, przedmiot, który jest warty około złoty 50, to jest wystawiany i sprzedawany za około 8 zł, a pamiętam, że nawet cena podchodziła po 10 zł. Także to jest dla nas na pewno rada na kolejne turnieje, jeżeli coś takiego się pojawia. Tak samo z tymi package'ami możemy sobie zobaczyć, że po prostu jeżeli wymieniłeś na początku, to teraz sprzedajesz z dużym, dużym zyskiem. Co ja Ci mogę zaproponować, to to, że widzisz, które tak na dobrą sprawę właśnie to te suwenir package lecą sobie trochę do góry, które mogą być troszkę więcej warte. Na pewno też trzeba wiedzieć o tym, że po prostu jeżeli teraz ludzie widzą, że ten Dust 2 jest o wiele bardziej warty, na pewno go coraz to bardziej wymieniają, a co za tym idzie, za 7 dni będziemy mieli znowu wysyp tych to właśnie pojemników, także możemy się tutaj spodziewać jakiegoś spadku wartości. Powiem więcej, ten spadek wartości może mieć miejsce już za kilka dni, w momencie, kiedy wejdzie nowa operacja, gdyż tak na dobrą sprawę wszyscy już spodziewamy się operacji, że dzisiaj wejdzie. Jest duża szansa, że wejdzie ona już tam troszeczkę przed może finałem, albo może trochę po finale, gdyż tak najczęściej się działo, że pamiętam turnieje, gdzie to po prostu zaraz po finale odpalana była promocja, także myślę, że podobnie może być tym razem. Ile ona potrwa, to już kwestia tylko i wyłącznie względna, możemy się tylko domyślać, ale coś, co chciałem Ci właśnie przekazać, to możliwość inwestycji właśnie w te package. Jeżeli posiadasz takowy właśnie jeden, no to go sprzedawaj. Jeżeli posiadasz jednego właśnie z Miraża, Dusta dwójki albo właśnie z Ancienta, no to ja bym Ci go proponował jak najszybciej sprzedawać, gdyż jest tutaj duża szansa, że ta cena po prostu zanurkuje. Możemy sobie zobaczyć chociażby jeszcze na takiego Miraża, na którego to akurat wykres nie wchodziłem, ale już to czynię w tej sekundzie. Możemy zobaczyć, że jesteśmy za tą największą hossą i teraz mamy spadek. Pytanie, czy będziemy mieli taką korektę jak tutaj, za tym idziemy korekta, następnie znowu wybicie, tak jak to widzieliśmy tutaj dosłownie wczoraj, Czy jest szansa, że teraz już będzie tak tylko i wyłącznie spadało? Tego nie wiem, to jest obarczone ryzykiem. Jeżeli chcesz ryzykować, trzymaj go dalej i tak na dobrą sprawę wytrzymaj jeszcze chwilę, ale musisz już wiedzieć, że już jesteś praktycznie na dwukrotnym plusie. Jeżeli sobie kupiłeś tego Viewer Passa za 70 zł, czyli tam, gdzie były jeszcze te 3 żetony, warto wiedzieć, że wtedy wydałeś na jednego żetona około 10 zł, no bo po prostu, jakby to powiedzieć, różnica między tym właśnie dokokszonym, czyli z trzema żetonami, a różnica między podstawowym to było właśnie 70 minus 40, za tym idzie 3 dychy, podzielić na 3, bo 3 żetony dostawałeś, 10 zł za jeden żeton, możesz zobaczyć, że już dwukrotnie wyszedłeś na plus, jeżeli to mądrze wymieniłeś i od razu to sobie zastosowałeś się do tego i po prostu sobie w ten sposób zainwestowałeś. Pytanie, czy kupować to teraz, czy jeszcze teraz to inwestować, może być średnio, to jest oczywiście ryzyko po twojej stronie. Ja tutaj spekuluję, że będzie spadek wartości, no bo jednak jeżeli coś kosztuje w grze te 10 zł, no to dlaczego miało tutaj kosztować 25 zł? Tego kompletnie nie rozumiem. Warto tutaj wiedzieć, że teraz działa bardzo to, że tych przedmiotów jest po prostu mało, że podaż na tym nie nadąża, gdyż są te 7-dniowe bany i wszystko sobie czeka po prostu w eku, zamiast być wystawiane na rynku. I to tak na dobrą sprawę kształtuje tą cenę póki co.